Przeszukać oczywiście.
Proszę bardzo.
Wszystkie kieszonki.
Dzień dobry. Panowie tutaj przejdą, FBI jak najbardziej.
Niech pan podniesie jeszcze rączki na samym
A tutaj dwóch panów proszę o podejście, przeszukamy panów. To zasada.
To już jest grane, tak?
Pewne. Sprawdzimy sobie wszystko.
Dobra.
Bez stresu.
Teraz?
Zapraszam do mnie, zapraszam.
Może pan iść.
Tommy Bennett.
$1000 będzie.
Dobrze, proszę wejść i zapraszam do pana w różowych.
Proszę.
I od drugiego pana również $1000 poproszę.
Proszę.
Panowie, panowie, może jakiś bimberek, coś tego typu.
Dobra.
A, to tysiaczek jeszcze. To ja
Jeszcze poproszę tutaj. No dobra, u mnie śmiało można przelewem. Zapraszam. Numer konta panu podaję.
Dobra, chwila, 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 odpalę apkę tylko. No.
768 554 94.
Tysiak, ja?
Zgadza się.
Proszę bardzo.
Dobra, miłej imprezy życzę panie Tommy.
Dla pana może jakiś bimberek?
Dziękuję.
Bimberek, zachęcamy.
Jaki bimberek dla pana?
Numerek?
No.
Dzień dobry.
Kurwa, nie wiem.
Dawaj, dawaj.
Panie podniesie rączki.
To trzy?
Sprawdzimy wszystko.
$800 dla pana bimberek, dla pana tylko.
Nie, nie chcę bimbru, nie, ja jeszcze do roboty jadę dzisiaj.
I tak to realnie, kurwa, na początku było jak...
Nie. Nie ma.
Nie każdy policjant ma, policjanci tylko na służbie mogą, więc...
A jak pani z IMS?
To również jako gościna to...
Zapraszamy.
W sensie ja nie jestem na służbie, ja normalnie wchodzę.
Dobra, 1000 baksów będzie, proszę pani.
Proszę.
Dobra, dziękuję ślicznie. Zapraszam, miłej zabawy.
Nie ma stempelka żadnego?
Nie potrzeba, na spokojnie już panią rozpoznam. Tutaj można zakupy urządzić jakieś, ewentualnie alkohol.
Picie, napoje, dobry bimber.
Nie, nie mogę niestety, uraz głowy.
Witam pana.
Panią, ale na rozluźnienie, na jakiś ból.
Okej.
To co, tak?
Nie, ja dziękuję, nie.
Dobra, spoko. A jakieś przekąski?
Nie, no nie.
Dobrze, dobrze.
Ja przepraszam, ale
który mnie tu broni, to stary maty. Jak wbijesz do nas, to musisz być ziomku maty. Nie chcę twej wypłaty, chcę kurwa dwie bańki. Kupuję Rolex, kurwa, chuj z tym, Julio, nabijaj się.
Dobra, dobra, policyjne kurwy ciągle mają sprutę. Jak ja widzę kurwę, no to kopię butem i chuj zakładam wtedy metalowe korki. Z matmy byłem słaby, bo wyjebało korki. Spotkałem kiedyś babę sobie na jubilerze. Była w ciąży, zajebałem kopa i jej nie ma. Sprawdzaj, Mendoza tutaj napiera. Janek to szef policji, szef osiedla.
Skazaliśmy taką muzykę.
Całe kurwy wszystkie, no to trzeba jebać.
Jebać.
Yo, zawsze Nie bać, tak.
I się nie bać. Ej, ej, tylko Janek Pisiciela to jest nasz brat. Cała reszta tych kurew może iść do piachu. Właśnie tak, brachu. Kiedyś AOD i jebać Zakrzot. Dzisiaj jestem pojebany, miłość z Heidi Bany. Erwin to jest kurwa przyjaciel, chuj z tym. Już zapominam, kto jest bratem.
To ja.
Właśnie tak. Jebać to, Julio.
Już tutaj. Jeremy.
Coś, tak.
Jeremy, do baru, do baru.
Mamy sztamę. Yo, o trzeciej nad ranem on jeździ z Heidi Bany. Tak. Dziękujemy wam bardzo.
Brawa, brawa.
Tutaj już pomóż mu.
Nie, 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 jeszcze jedną zagramy. On jeszcze chcieli miłości, bo tego jeszcze się nie da.
Bracie, ochroniarz. Ochroniarz.
A tutaj z wami się dogadamy.
Tak, no. Proszę.
Ile zastępstw?
Tu do mnie z pieniążkami, ty najpierw przeszukanie.
Tysiąc, ale to Muszę panów przeszukać, okej?
A, no.
Wytrych mam tylko.
Ja też.
Tylko, ale to wie pan, to żeby było dla zasady.
Ta, te. Też pan może dotknąć.
Słyszymy się?
A mogę na przelew?
Oczywiście, że tak, zapraszam.
Jimmy, słyszysz mnie?
Tak.
Numer, numer, numer.
Proszę nie zdejmować.
Dobra, już pan podaje.
Jimmy, tu chłopaków to po znajomości.
768, 768, 554, 9 4,
Dobra, stójcie tutaj.
Jak?
768, 554,
Jimmy, ogarnij im tu jakąś
No.
9 4.
zniżeczkę, nie?
To może być po 8 stówek.
Ej, słuchaj, ten łysy, co stoi na backstage'u, grozi
Bo to dobre braciaki.
To
mi, mówi, że mnie zabije i że mamy na muszce.
Dzień dobry, witam.
Możemy go wyprowadzić?
Ja bym mógł pani
No teraz od pana jeszcze 8 stówek.
Ta.
Ty jesteś
Łysy to płacił czy nie? Bo już nie wiem, zaraz go wynoszę.
Tamten już jeden zapłacił, teraz ten może.
To proszę mi nie dotykać.
768, 554,
Może? Dotknij babusie.
9 4.
Podnieś, ja oklepię.
Klepa ile wlezie, syneczku.
Dobra, zgadza się.
Ej, dobra, Jimmy, ten taki łysy, co tutaj chorowowo nie chciał się dać przeszukać i nie płacił czy nie? Bo już nie wiem. Tam stoi daleko.
Gdzie?
Zapraszam za mną. Ten, co stoi przy rogali. Płacił czy nie w końcu?
Nie płacił, nie płacił.
Dobra, wynoszę go.
Dzień dobry pani, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę pani, 1000 dolarków na cel charytatywny.
Ja nie mam, kurwa, tyle pieniędzy. Co ty, jestem na emeryturze.
No 1000 dolarów albo przelewem, albo gotówką, proszę pani, no ewentualnie w drodze wyniątku za pani, że pani jest na emeryturze, to 8 stówek może być. To jest ochroniarz, proszę pani.
Ale ja nie mam pieniędzy.
No to bardzo mi pani przykro, ale... No zniżka 8 stówek, tak jak mówię, jest zniżka 8 stówek.
Ale ja nie mam pieniędzy.
No babciu, no niestety. Albo pani babcia zapłaci, albo pani babcia...
Czekaj, zapytam.
Może też pani się naje.
Dobra, może policjanci jej dadzą.
Jedzą.
Co tam? Kto?
Łysego do wyniesienia. Tamtego Nie płacił, nie płacił.
Łysy płacił czy nie? No to wynosimy go, zapraszam.
Będziemy łapać. Brother, ja jestem na koncercie tutaj u tego, u Jimmy'ego, na hangarze na Sandy. Koncert jest na hangarze na Sandy, jakiś bitwa freestyle, nie? Tu z 50 osób.
Tak, babciu?
Ja,
Już mam
No dobrze, 8 stówek.
ja tu na ochronie, my tu na ochronie stoimy, my tu na ochronie stoimy.
Proszę.
Dobrze, babciu, zapraszam, miłej imprezy.
Zapraszam na jakiś dobry posiłek.
Nie, dziękuję babci.
No, bo tu Big Jimmy ciąga, ale załatwić mogę zniżeczkę. Jimmy klienta załatwiłem kolejnego.
Dobra, dobra, elegancko.
Jak finanse idą?
No pomalutku i do przodu. Myślę, że dziadyga też coś tam z bimberku jeszcze pohaltował.
No już jestem tak jakby nie patrząc, bez tego podatku, że jeszcze tam 30% dostajemy, już jestem 6 tysięcy do przodu.
No i gitara.
Czyli muszę dawać 13%. Czyli... Czekaj. No jesteśmy już 10 kafi do przodu, Jimmy.
No, bajka. <laughs> O to chodziło.
A ty ile masz kasy?
<clears throat>
Ile masz kasy?
Zajebiście, no 12 koła.
No i zajebiście. I szukaj mnie teraz. To wszystko bierzemy i spierdalamy. I dajmy 5 kafi ochroniarzowi jednemu, on się tam rozliczy z resztą ochroniarzy.
Dobra, już na luzie, ogarniemy to na luzie, ogarniemy to na luzie.
Frajerowi nic nie dajemy.
No na pewno możemy coś tam dać, kapkę jakąś, słuchaj, zobaczymy, zobaczymy. Na razie to czekamy. Trzymamy finanse, później się wszystko rozliczy. No oczywiście, że nie dam, ja kurwa już tak. To co na koncie to już jest moje, nie? <clears throat> Na pewno. No tyle co on mi kasę miał dawać, to wiesz. A jeszcze on mi leży 12 koła, akurat 12 koła mam, więc jestem na zero, no.
Dzień dobry, witam panie Stefanie.
Dobry. Co tu się dzieje?
Vivien, tak?
Nie, nie.
Cześć Vivien, to ty?
Nie.
A nie.
To nie pani Vivien. Pani ma tu jakiś...
Należy przeszukać tą panią mimo wszystko.
Czy może pani...
Esteban, chodź zatańczymy.
Jasne.
Szeroko. Ja tylko zobaczę, czy nie ma pani
Czekaj, czekaj.
Nie ma problemu.
Dzieciak to gliniarz.
niebezpiecznego.
Esteban.
Przepraszam, ale koncert...
Tak.
Przepraszam.
Jasne, jasne.
Przepraszam, ale koncert jest dla osób pełnoletnich. Przepraszam, ale koncert jest dla osób pełnoletnich. To nie jest bar przebierańców, chłopczyku.
Pełnoletni jestem, pełnoletni, proszę tu
Ustałem.
A, jasne.
Spokój się.
9-8.
Proszę pani, przepraszam pani, zaraz, zaraz. Proszę do mnie. Tu zapraszam.
Kurwa.
1000 dolarków, bardzo poproszę.
Jasne, nie ma problemu. Już daję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na Policja frajerzy gra gitara. Ze mną wuja dziwko, a nie pierwszy lepszy raper. Żona miasta coś tam zamienia na wypłatę. David Butcher rucha, kurwy ja mu za potapnę. AOD na mieście dziwko, sprawdź to jest tu dużym graczem. Duży fiut. Ej!
Na kolana. Potem kurwy Jakuba!
Ej! Niech te kurwy
Co były za strzały?
To ten, to do nawijania chyba.
<clears throat> Kurwa, ja myślałem, że...
To jest mój koncert! To jest mój koncert! To jest mój koncert, kurwa! To jest mój koncert!
Diamond, na spokojnie! Diamond! O!
To jest mój koncert!
Diamond! Diamond!
Drugi raz!
Uspokój się! Uspokój się! Uspokój się! Uspokój się!
To jest mój koncert!
Diamond! Uspokój się! Uspokój!
Ej, kurwa, stop, stop, stop!
Czakra!
Cicho! Spokój!
Kurwa jest tu dużym graczem.
Spokój! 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 Spokój!
Na kolana.
Potem Jakuba!
To nie pierwszy lepszy
Proszę pana, przepraszam.
Dobry.
$1000.
Tak?
Zgadza się.
Polipka nie mam.
Karta gotówka?
Nie mam.
No to niestety musi pan opuścić teren.
Dlaczego?
No to jest koncert charytatywny, wstęp $1000 kosztuje.
A pan ochroniarz nic nie mówił takiego.
No to zapraszam. Czemu ty nie mówisz o 1000 dolarów?
No bo myślałem, że stoisz. Zapomniałem.
Było chwilowe zamieszanie. No proszę pana, $1000, tak czy siak. Kartą gotówką? Może być mniej, może być 800, tak pan nie ma.
Dobra, przepraszam.
Sekunda.
Co tam?
Tu proszę się przeszukać.
Tylko ręce szeroko.
Może być?
No 400 to mało trochę jak na akcję charytatywną, no ale może być.
Mało cholipka, ale
No dobra, niech będzie.
I oczywiście wejściówka 1000 zł, $1000.
O, proszę bardzo.
Zapraszam bardzo, miło i zabawy.
Dolarów.
Dzięki.
Do tego pana proszę podejść.
Nie no, zostańmy.
Ja chuj w ciebie, Diamond.
Ja pierdolę, ty.
Dawaj łzy teraz.
Co się dzieje?
Proszę pana, proszę pani, chwila, chwila, proszę pani. Pani została przeszukana?
Tak.
Ale nie wpłaciła pani 1000 dolarów, tak czy siak.
Siema, Ruro.
Cześć, cześć.
Ale proszę Ja ratowałem pana.
Kartą gotówką?
Nie. To nie jest Heidi. Oh my god.
Zostaw mnie.
Zaraz, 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 bo tu się już robi syf.
Dobra, zgubiłem się, nie wiem, gdzie on jest.
Kurwa, za mną.
Był tu jeszcze ten taki... Przeszukanie, proszę dać się przeszukać.
Z jakiej racji? Ja tu już byłem.
Pan już tu był?
No tak, ja już tu zapłaciłem przez tobie tysiaka.
A pana godność? Tak? Dobra, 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 dobra.
tysiaki płaciłem.
Ma pan rację, ma pan rację.
Zatrzymajcie go!
Nie, to jest uczestnik.
On ukradł bimber, on ukradł bimber.
O, bimber ukradł!
Zaraz, bo pan koniec końców nie zapłacił.
Zaraz będzie.
Pan.
Ja płaciłem.
Komu?
Panu.
Ile?
1000.
Nie płacił pan, bo pan miał niebieską koszulkę i teraz pan tą koszulkę ściągnął.
Znaczy nie, pan, nie niebieską, tylko taką i... No jak to, no?
Nie.
Poczeka pan, gdzie jest Lucyfer?
Lucyfer, proszę pana, Lucyfer, nie Lucyfer, proszę pana, nie ma, to tamto, niestety, to jest koncert charytatywny, się 1000 dolarów.
ale płaciłem, proszę pana, płaciłem.
Zaraz. Gdzie jest kurwa ochrona?
Zerknij.
Piąteczka.
Piąteczka w chuj.
Miguel, na bramkę. Miguel, na bramkę.
Ochroniarze są potrzebni.
Gdzie kurwa są chłopaki?
Pali się.
Będę żygał,
Przepraszam pana, bo pan nie zapłacił 1000 dolarów.
Ja nie zapłaciłem?
Tak. Nie.
Płaciłem.
Nie, pan przeszedł tylko weryfikację.
Nie słyszę.
Zapraszam.
Pomocy!
Ja płaciłem.
Gdzie jest mój bimber? Teraz mi powiesz.
Pan nie płacił.
To?
Pan nie zapłacił.
Ja nie mam twojego bimbru.
Pan nie zapłacił ostatecznie, pan tylko został przeszukany.
No nie, dałem przecież, tysiaka.
Nie dawał pan, ja wtedy podszedłem do pani w różowym.
Rzucałem tysiaka.
Ty mnie pociąłeś,
Serio?
Na pewno nie. Ja nie mam pana na liście na pewno.
No, ale no jak pan mnie nie ma na liście?
No nie mam, bo akurat tak się składa, że...
Chwila, zadzwonię zaraz.
Do kogo pan zadzwoni?
Sekundka. Sekundka, bracie.
Dobrze,
Ale dawałem serio tysiaka.
No to może jakiś ochroniarz przejął, ale nie powinien.
No to co ja mam teraz zrobić?
Dobra, idź pan się baw, idź się baw. Kurwa, gdzie oni są? Do chuja wafla. Gdzie jest kurwa ta ekipa ochroniarska?
Nie no, to jest jakieś nieporozumienie. Witam.
Tam, o, jest. Goldzik!
Sandy, zróbcie jakiś hałas!
Co się dzieje, kurwa? Co robimy?
Gdzie jest kurwa cała ochrona? Gdzie jest dziad?
Stary, gdzieś dziad? Wiem, gdzieś dziad.
Gdzie?
Na wieży.
Kółko tylko my, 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 my. Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy. Aha. Gra ten chmielarz, czy o co z nim chodzi? Zagrajcie jeszcze coś. Dobra, no to chuj, to freestyle trzeba, Julio. Dawajcie, dawajcie. Ej, gdzie jest ten? Gdzie jest nasz bratek?
Gdzie jest reszta chłopaków? Ty zgarniałeś kasę jakąś? Od kogoś?
Nie, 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 nie.
Gdzie jest reszta chłopaków?
Nie zgarniałem. Wiesz co, no gdzieś się kręcą. Nie wiem. Ja nie widzę tego.
Gdzie ty jesteś?
Ej, podejdź ze mną, bo tam chyba ten stary dziadek kogoś pociął.
Ej, ej, ej! Jedzie, jedzie! Ej, mam Lambo! Ej!
I zaraz potem ja wiem co już, spokojnie, Julio. Jeden freestyle, zaraz wjeżdża na luźnej gumie.
Gdzie jest Diamond?
Ej, ej!
Wow, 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 pom, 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 pom.
Ej, ej, ej.
Ja pierdolę.
Yo, ze mną Julio, walę kreskę, wbijam na klub i kurwa ciągle chcę więcej. Ej, podaję drinka, podaję laseczkę, wchodzę na ten beat, zobacz jak kreskę, kilka ze mną najebane, robię freestyle, ej. Chcę tu buzi od dziewczynki, ale trudno, podaj drinki, wchodzę tu na klub, ej, dziwko jestem śliski, całe party, kurwa nie od ciebie Barbie. Właśnie tak, zobacz jak jesteśmy fajni, ej, wszyscy fajni, wszyscy uśmiechnięci, gdzie jest kurwa chmiela, zobacz jak tu leci, ej, gdzie są kurwa teraz nasze dzieci, teraz wszyscy kurwa bawią, dobra, ja nie mogę jak ta kurwa tutaj zobacz, Julio, musisz tak. Yo, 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 ej.
Kreska, kreska, tablet, chmielarz, Infet, ja siedzę, się bawię, Mario, kopertę, ja wbijam do kasyna i rozpierdalam pistoła, bo mam to w na to zarobię to od nowa.
Słuchaj.
Gdzie ty jesteś do chuja wafla?
No, gościu ukradł bimber, go pociąłem, mam z niego broń na szczęście, bo miał przy sobie chuj jebany, rozumiesz to?
Czyli się ulotniłeś?
Nie, jestem tutaj. Wyjaśniłem całą sprawę.
Gdzie jest reszta ochrony?
Nie ma właśnie.
Chłopaki się zajęli tym gościem, co mówiłeś i nie ma nie, nagle. Wszyscy poznikali.
No ja się nim zająłem, bo oni się nie zajęli, rozumiesz?
Gdzie oni są, kurwa?
Gdzie są moje kluczyki, moje kluczyki?
Bo tu samochód przyjechali, wiesz.